Dzień dobry, czołem młodzieży, Karolina Kępczyk. Nie wiem, czy wiecie, gdzie jest to miejsce. Słyszałam, że jest to najlepsze miejsce dla młodzieży w Busku-Zdroju. To dobrze, skoro tak zdecydowaliście, pewnie macie rację. To trochę nasza porażka dorosłych, że nie mamy dla was innej alternatywy, ale postaramy się to zmienić. Moi drodzy, bardzo serdecznie chcę was zaprosić do wspólnych działań z naszym centrum i z moim zespołem. Myślimy już od dłuższego czasu nad fajną ofertą dla młodych ludzi w Busku-Zdroju. Wrzucam na razie trzy tematy, natomiast bardzo liczę na Was. Możemy tutaj, na tych paletach, spotykać się i przegadać parę rzeczy. Na razie covidowo, pandemicznie, z zachowaniem bezpieczeństwa, bo w ogóle dbajcie, dbajcie o siebie, a jesteśmy cały czas z Wami i chcemy też działać dla młodzieży. To, co już uruchomiliśmy, to oczywiście Busko Rock Festival. Chcemy pokazać młode talenty, chcemy Was promować i dać szansę, żebyście poczuli, że Dom Kultury jest waszym domem. Nie tylko to miejsce, ale mam nadzieję, że zachęcę was do wejścia też przez główne drzwi i to będzie bardzo dobre wejście. Także robimy dla was Busko Rock Festival. Szykujemy dla młodych ludzi z Buskiego Liceum, którzy nakręcili film, pełnometrażowy film historyczny. Szykujemy premierę w listopadzie. O szczegółach będziemy wiadomić. I ostatnia rzecz, gdzie bardzo, ale to bardzo na Was liczymy jako kadra kultury. Ogłosimy za kilka dni konkurs. Konkurs na Busko Marzeń dla młodych ludzi. Zwycięzcy tego konkursu będą mogli wziąć udział w pilotażu w kolejnym semestrze nauki, czyli w przyszłym roku. W pilotażu, który wyłoni Młodzieżową Radę Programową. Tak, bo z młodymi ludźmi chcemy uzgadniać nasze najważniejsze wydarzenia, kalendarz imprez, fajne warsztaty kreatywne i też to, w jaki sposób widzicie Busko waszych marzeń i jak chcecie, aby Busko się zmieniało. Ja już was serdecznie zapraszam na razie do kontaktu online z dystansem, ale pamiętajcie, Busko Rock Festival, Młodzieżowa Rada Programowa, premiery i poczujcie, że Buskie Centrum Kultury jest właśnie waszym miejscem na najlepszą kulturę. Wszystkiego dobrego, czołem, trzymajcie się, bądźcie zdrowi i zapraszam z pomysłami. Karolina Kępczyk, Buskie Samorządowe Centrum Kultury.